Tata i córka. No jedź, jedź, Tunia. <laughs> Tak, tata i córa jadą. No. O, tak, brawo, brawo, pięknie zakręt zrobiłaś. Tak, no jedziemy dalej. No jedź, Tunia. No jedź. Teraz tata jedno kółeczko wyprzedzi córę. Gonimy córę. O, jest zdublowana córeczka. <laughs> Haha, Tunia jeździ. Tata teraz musi jakoś wyłączyć, ja muszę podjechać, wiesz, do urządzenia, żeby